Dobrze, panie premierze, jeśli, ale jeśli pan pozwoli, powiem, o co chodzi, tak?
Ale po, po, pozwoli pan
Bo Onet napisał dzisiaj, że Karol Nawrocki uczestniczył w sprowadzaniu prostytutek dla gości Grand Hotelu w Sopocie. Karol Nawrocki wydał oświadczenie i nazwał to stekiem kłamstw i nienawiści i w- zapowiedział, że wytoczy proces cywilny redakcji.
po wyborach.
No nie wiem, może jeszcze przed.
Po wyborach. Chciałbym, żebyśmy wszyscy sobie zdali sprawę, że gdyby tak się stało, że Polacy w większości wybiorą Karola Nawrockiego, ponieważ nie do końca będą wiedzieli, o co, o co tak naprawdę chodzi w tych oskarżeniach, to wtedy już pan Karol Nawrocki nie stanie przed sądem. Znajomy pana Nawrockiego, który mówi, że trzyma za gardło kandydata na prezydenta. Skazany za to na dwa lata pozbawienia wolności. Udział w grupie przestępczej czerpiącej z cudzego nierządu. Wielki Bu stosował przemoc, groźby i wymuszenia wobec pani Karoliny i jej partnera. Zdanie. Ostatnie zdanie.
Dobra, proszę bardzo.
Pan Murański mówi, co wie o zadaniach pana Nawrockiego sprzed kilku lat. Oglądanie, żeby klient zapłacił. Pilnowanie czasu, jeśli chodzi o dziewczyny Masiaka. Z tej współpracy wynikał taki zakres obowiązków. Na pewno padała historia o hotelu Grand w Sopocie, że tam pilnował jego dziewczyn. Jeśli gość hotelowy potrzebował kobiety, starczyło dać znać Nawrockiemu. Jakoś niedługo później sam mi opowiadał, jak zamówił dziewczynę dla dziennikarza i narzekał, że musiał się z takim celebrytą targować przy prostytutce o sto pięćdziesiąt złotych.